Cześć robaczki! Dzisiaj film o ulubieńcach wszech czasów. Dzisiaj powiem Wam o kosmetykach, które moje, moje, moje make-upowanie i paznokcie, bo to będzie jeden podpunkt będzie z paznokciami, po prostu zrewolucjonizowały. To nie są zwykłe kosmetyki, które lubię, to są po prostu kosmetyki, które coś dosłownie we mnie zmieniły. Oczywiście nie we mnie wewnętrznie, chociaż e, e, to z tym też bym się kłóciła, bo jednak są rzeczy, które jeśli są zewnętrznie, zmieniają nas wewnętrznie, na przykład dodają <laughs> bardzo dużo pewności siebie, co jest niesamowite i co jest ogromną siłą, którą mamy w sobie i możemy spożytkować w jakiś jeszcze fajniejszy sposób. No ale dobra, koniec dygresji, czyli co? Rzeczy, które naprawdę są dla mnie rewolucyjne, które jeśli po prostu zastosowałam, sprawiły, że po prostu poszłam mega level wyżej w jakby stosowaniu, czy w jakimś danym problemie, który został rozwiązany. Ale zaraz zobaczycie, bo to zależy po prostu od danego kosmetyku. Są to zupełnie różne rzeczy. Specjalnie nie dawałam pielęgnacji, dlatego że o pielęgnacji to chyba musiałabym zupełnie zrobić taki sam film, tylko skupiający się tylko na pielęgnacji. No dobra, już może przejdziemy do tematu. No. <laughs> Pierwsza rzecz to coś, co Yy, mam dzięki Wam, co odkryłam dzięki Wam, ponieważ pamiętam bardzo dobrze, jak dobry rok temu opowiadałam w filmie to, jaki mam straszny problem właśnie z paznokciami, z lakierem, który nie trzyma się totalnie na moich paznokciach. Dzisiaj wyjątkowo nie mam pomalowanych paznokci, bo jak wiecie, zawsze mam pomalowane i to nie tylko do filmu, mam je po prostu zawsze pomalowane. Dlatego, że odkryłam sposób, dzięki któremu lakier trzyma się moich paznokci. Naprawdę, z ręką na sercu, lakier kiedyś, jeśli wytrzyma u mnie więcej niż dobę, to była, to była już rewolucja wtedy. Ale no, wiadomo, to jest bardzo mało. To strasznie zniechęcało mnie do malowania paznokci, mimo że zawsze miałam zadbane skórki, ładnie wypiłowane paznokcie, nawilżone dłonie i w ogóle, bo jakby od zawsze było to dla mnie ważne, no to kwestia lakieru zawsze ubolewałam, zawsze, no super fajnie, wszystkim zazdrościłam koleżankom, które mogą mieć ładnie pomalowane paznokcie i nie muszą tego robić po prostu codziennie. Nie byłam w stanie malować sobie codziennie paznokci, e, robiłam tylko na jakiś taki mleczny kolor, który trzymał się trochę lepiej i, i tyle, no i koniec. Ale to, co odkryłam dzięki Wam, te dwie rzeczy, top, znaczy baza i top coat sprawiły, że prawie każdy lakier zamieniłam w lakier długotrwały, a lakiery długotrwałe trzymają mi się po prostu jak nie do zdarcia. Ja wszystko, co robię, całą pracę, którą robię, robię rękoma, dlatego lakiery mega szybko mi odpryskują, a to sprawiło, że po prostu No, jestem w niebie. E, odżywka do paznokci z Eveline osiem w jednym, której nie stosuję jako odżywkę, stosuję tylko i wyłącznie jako bazę pod lakier, czyli dwa razy w tygodniu, bo w tym momencie wystarczy mi, że maluję paznokcie równo dwa razy w tygodniu i jest cacuszko. E, oraz Top Coat Seche Vite. Lubię też bardzo Essie Good To Go, ale Seche Vite lubię troszeczkę, troszeczkę bardziej, bo wydaje mi się, że u mnie działa e, odrobinkę lepiej. Nie jest taka straszna różnica. Good To Go jest trochę bardziej dostępny, bo można, je kupuję w Super-Pharm, a te e, skubańce trzeba już e, zamawiać z internetu. Był tam jeden sklep, ale często we Wrocławiu po prostu ich tam nie ma. No ale dobra, dobra, nieważne. W każdym razie e, e, bardzo, bardzo ważna uwaga, jeśli chodzi o odżywkę Eveline osiem w jednym. Ona dla jednym tworzy cuda, tak jak mi, a innym niszczy paznokcie. Dlatego to jest coś, do czego musicie podejść z bardzo dużą rezerwą, e, ponieważ jest to odżywka na formaldehydzie. Tak jak wiele odżywek do paznokci, e, które właśnie zawierają formaldehyd, mogą zadziałać albo w tą dobrą stronę, albo w złą. Dlaczego? Dlatego, że formaldehyd jest trucizną, która podana w niewielkiej ilości może sprawić, że organizm się broni, czyli pogrubia płytkę paznokciową, dzięki czemu paznokcie będą dłuższe, mniej łamliwe i tak dalej. Mi paznokcie po prostu zupełnie przestały się rozdwajać. Kiedyś bardzo często się rozdwajały. Od tej odżywki nie dość, że rosną dłuższe, mocniejsze, to się nie rozdwajają. Ale u niektórych działa ta trucizna tak jakby zbyt mocno i e, powoduje na przykład odklejanie się płytki paznokciowej od paznokcia, powoduje mnóstwo naprawdę niemiłych rzeczy, dlatego jeśli ta odżywka, to tylko z rezerwą. Ja używam jej od, od, od praktycznie roku e, i nic się nie dzieje, ale robię to tylko dwa razy właśnie w tygodniu, maksymalnie dwa razy w tygodniu oczywiście. E, Okej, to pazury i dziękuję jeszcze raz, bo to dzięki Wam. E, kolejna rzecz. Tak sobie pomyślałam na początku, kiedy się przygotowywałam do tego filmu, że totalną rewolucję na mojej twarzy zrobił Kryolan Anti-Shine. To puder, który jest na bazie mm, mm, pudru ryżowego. To jest jego główny składnik, który niesamowicie matuje skórę. Ja mam skórę mieszaną, ale mam też skórę wrażliwą. On tej skóry nie podrażnia. Bardzo delikatnie bieli, co akurat dla mnie jest plusem, <laughs> bo mi rozjaśnia podkład. Ale matuje tak jak nic innego po prostu. E, moja skóra naprawdę w strefie T po dwóch godzinach, po każdym innym pudrze świeciła się po prostu, nie wiem jak można... O nie, tak nie powiem, że się świeci. Jak księżyc, o, jak księżyc w pełni się świeciła. Dobra, e, ale nie powiem, żeby to był rewolucyjny kosmetyk, dlatego, że jest to po prostu w większości um, puder ryżowy, który można kupić e, w formie innych kosmetyków, bądź po prostu czysty puder ryżowy nałożyć na twarz i będzie podobny efekt. Dlatego to nie jest rewolucja. Dla mnie rewolucją było znalezienie mojego ukochanego podkładu. Ja swojego podkładu szukałam około dwóch lat i trafiłam. MAC Studio Fix Fluid. W tej chwili ym, kupiłam N W trzynaście, ponieważ y, Jakby MAC wprowadził od niedawna te jeszcze niższe numery, jeszcze jaśniejsze kolory. Wcześniej miałam N C piętnaście, który był odrobineczkę za żółty i minimalnie za ciemny. Także N W trzynaście jest dla mnie cudem. I o co chodzi? Formuła. Formuła jest taka, że moja skóra ma wszystko, czego potrzebuje, ponieważ ten podkład, jeśli nałoży się go warstwami, bardzo dobrze kryje. A ja w pewnych miejscach Um, znaczy mam po prostu trądzik różowaty, więc jestem różowa w niektórych miejscach. Często nakładam więcej um, po prostu podkładu, a nie muszę dzięki temu korzystać z korektora. Wcześniej zawsze musiałam wspierać się korektorem. Teraz mogę to też robić, też podkład korektor, ale wystarczy, że nałożę dwie warstwy w te miejsca, gdzie chcę większego krycia właśnie tego podkładu. Plus on jest też dobry dla mm, skór, które nie są suche, bo też leciutko matuje i fajnie zatrzymuje to wszystko. Nie przemieszcza się u mnie na skórze, zachowuje się cudownie, żaden podkład nie trwał też tak długo na mojej skórze. Dlatego on posiada wszystkie wyznaczniki, których potrzebuję, bo jak wiecie, w ogóle znalezienie idealnego podkładu to jest po prostu jakiś koszmar, chyba koszmar, bo albo kolor jest zły, albo nie trzyma wam się ten podkład, albo się z czymś waży, albo nie kryje tak jak trzeba. Po prostu jest milion powodów, dla których podkład jest nie taki. Ten jest właśnie taki. Także uwielbiam to. Um, już za bardzo nie testuję innych podkładów, chyba że tylko i wyłącznie na jakby na cele filmowe. Dla siebie samej nie widzę potrzeby, chociaż kto wie, może się pojawi coś jeszcze lepszego. Wiecie, że jestem maniaczką i mogę odkrywać ciągle na nowo jeszcze nowsze, jeszcze lepsze rzeczy. No, bo póki się nie odkryje czegoś nowego, jeszcze lepszego, nie wie się, że to, co się miało, było niewystarczające. Prosta rzecz. Kolejne, trzecie teraz. Pędzle. Wiadomo, pędzle robią totalną rewolucję w makijażu. No, nikt nie zaprzeczy. Ale co tu będę mówić banałami, że po prostu pędzle. Opowiem o tym, który po prostu dzień jego zakupu i pierwszy dzień użytku zapadł mi totalnie w pamięć. To dwieście siedemnaście z Maca. Ja takie pędzle mam dwa. Jak widzicie, one minimalnie różnią się od siebie, dlatego że są robione ręcznie. Można je też w sklepie wybrać. Możecie wybrać, zobaczyć konkretny pędzel. Oczywiście nie podotykać, bo one są w folice specjalnej. To yy, było ciężkie, naprawdę bardzo ciężkie sto złotych. Dlatego, że wtedy, kiedy kupowałam te pędzle, w ogóle miałam pięć kosmetyków na krzyż i nie wiedziałam, co to znaczy dobry pędzel do blendowania. Nie wiedziałam, póki nie poznałam dwieście siedemnaście. Pamiętam dokładnie ten dzień, kiedy go użyłam po raz pierwszy. I muszę wam powiedzieć, że to były naprawdę mieszane emocje na, przed użyciem, dlatego że dziewczyno, chyba cię porąbało, kupiłaś pędzel za stówę, a wtedy naprawdę liczyłam każdą złotówkę, jeśli o to chodzi. Tak w moim życiu po prostu ciężko było mi finansowo. Kupiłam ten pędzel, więc z jednej strony w ogóle myśli, że w ogóle no wzięłaś i wydałaś sto złotych na kilka włosów w ogóle na trzonku. I, ale z drugiej strony w ogóle taki wielki jest przecież E, wielkie mit, nie, nie mit, mit kojarzy się od, źle zawsze. Wielki jest e, po prostu taka wielka aura, um, która otacza w ogóle um, ten pędzel, tą dwieście siedemnastkę. Spróbowałam i zakochałam się, pochłonął mnie totalnie. Można powiedzieć, że był to też tak jakby krok, który sprawił, e, że bardziej uwierzyłam w makijaż, ponieważ do tej pory myślałam, że te wszystkie piękne cieniowania, które widziałam na filmach, na zdjęciach, e, właśnie na YouTubie, e, że to, to chyba tego się nie da zrobić. Nie wiem, kto to robi. To robią jacyś nadludzie i w ogóle nie wiem, co oni mają i czego, czy, czym się posługują, ale na pewno ja tego nie mam i nie będę potrafić. Nie, z tym pędzlem zobaczyłam, że można. Do tej pory jest to pędzel, który, którym potrafię zrobić pełen makijaż, prawie każdy makijaż, oprócz takich, gdzie trzeba po prostu na przykład specyficznie jedną cienką kreskę zrobić i tak dalej. Wiadomo, kreski się nim nie zrobi, ale jeśli chodzi o cieniowanie, jestem w stanie tym e, pędzlem zrobić pełen makijaż. Wszystko, nawet dolną powiekę, wszystko. Totalnie wszystko. <laughs> No, nie ma drugiego takiego, nie ma. Ale obiecuję też od razu w tym miejscu, że mm, jak zajmę się sagą w ogóle o oczach i cieniowaniu, na pewno e, zrobię cały oddzielny film w ogóle o cieniach do, e, o pędzlach do blendowania, ponieważ to jest coś, co jest mega rewolucyjne i też e, nie zawsze, nie dla każdego na sam początek, teraz to wiem oczywiście, bo jestem doświadczona już na tym polu, e, tak drogi pędzel będzie odpowiedni, bo są inne, które są bardzo podobne, bardzo fajne i są bardzo tanie. Dobra, ale to już koniec dygresji. Kolejna rzecz, kolejna rzecz to po prostu baza pod cienie. Ja używam, polecam, um, ostatnio używam e, tych trzech, czyli mm, I Love Stage z Essence, e, Paint Pota Soft Ochre z Maca i e, cienia z mm, cienia takiego z drobinkami. E, on jako jedyny nie jest e, matowy po prostu, nie ujednolica koloru, tylko daje już taki e, zdrowy poblask. W tej chwili też mam go na powiekach i on tak naprawdę całe to, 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 to takie delikatne beżo-złoto właśnie robi mi na oczkach. E, I co? Po prostu baza pod cienie sprawia, że w ogóle da się cieniować. Nie wiedziałam, jak żyłam bez tego produktu. Ja byłam mega zniechęcona do malowania sobie oczu. Tak samo jak z pędzlem przed chwilą wspomniałam. Myślałam, że po prostu tych rzeczy się nie da zrobić. I tak jak nakładałam kiedyś cienie, tak po prostu stwierdziłam, że nie wiem, ja chyba jestem jakaś dziwna, mam jakieś dziwne oczy, czy po prostu za słabe produkty i tak dalej. <laughs> Nie, w ogóle ba- dobra baza pod cienie, a ta, jak wiecie, kosztuje około dziesięć złotych, no sprawia, że wasze cienie lecą w ogóle pff, trzy rangi wyżej. Naprawdę. Nawet, no nie powiem, że jakieś najgorsze, ale po prostu średnio słabe cienie e, potrafią być całkiem fajnymi cieniami, którzy, które się dobrze trzymają i wszystko jest zasługą bazy. Także to jest kosmetyk, który pff, zmienił moje podejście bardzo, bardzo mocno. I ostatnia rzecz. Ym, ostatnia rzecz y, To taka rzecz, którą można by było się po mnie spodziewać, że właśnie tutaj opowiem. Opowiem teraz o czerwonej pomadce. To jest moja ulubiona, ponieważ była, jest to moja pierwsza czerwona pomadka. To Russian Red z Maca, której nie podarowałam sobie, jakbym nie użyła w mój, w mój, w mój dzień ślubu. Ja pomadek czerwonych mam trochę. Można powiedzieć, że kolekcjonuję czerwienie z różnych firm i w różnych odcieniach. Dlaczego czerwone? Czerwona pomadka i w ogóle. Jak uczyłam się makijażu, już tam coś trochę umiałam. Bardziej się skupiałam właśnie na zakryciu niedoskonałości twarzy i oczu i zawsze uważałam, że usta, nie, moje usta są małe, nierówne, niefajne. Żyłam po prostu cały czas w przekonaniu, że no nic się nie da z nimi zrobić, no trzeba się pogodzić z naturą, tyle, nie można mieć przecież wszystkiego, no. Ale pewnego dnia stwierdziłam, że nie, nie, w ogóle można, da się, ja spróbuję, ja zobaczę, ja będę oglądać, testować, sprawdzać, zrobię tak, że moje usta będą wyglądały pięknie i będę mogła na nich nosić piękny, mocny kolor. Po prostu pamiętam, że wtedy było tak, że była to jesień i na te nowe trendy jesienno-zimowe czerwień miała być takim hitem totalnym. A wiem, że wtedy wcześniej w ogóle usta nie były jakoś tam podkreślane i tak dalej. I w pewnej, po prostu jakim, yy, chyba w Elle gazecie albo w Twoim stylu właśnie widziałam artykuł właśnie o czerwonych pomadkach. Ten, w tym artykule oczywiście nie było nic wartościowego za bardzo. Chodzi o to, że przykuł on moją uwagę na tyle, że stwierdziłam, że nie, zdeterminuję się i zrobię i sama sobie udowodnię, że z moimi ustami da się coś zrobić i że mogę nosić czerwień. No i zrobiłam. Zresztą tutaj odsyłam Was do filmu, w którym pokazuję, jak uzyskać idealny kształt ust, nawet jeśli takiego właśnie nie macie. To było coś, co mega mnie zniechęcało, a to jest do osiągnięcia i to jest łatwiejsze niż nam się wydaje po prostu. Narysowałam te usta od nowa, dokładnie tak jak być powinny. Położyłam tą czerwień, popatrzyłam na siebie i byłam taka dumna, po prostu byłam taka dumna, byłam taka zadowolona. I słuchajcie, wyszłam na ulicę i to, co poczułam, tą pewność siebie, jaką dostałam e, dzięki temu, że po prostu miałam takie piękne usta, o jakich marzyłam. I to po prostu za pociągnięciem kilku produktów, bez żadnych operacji, bez niczego. Tak naprawdę e, jakby sztu- to, jaką sztuką jest robienie makijażu, wtedy osiągnęło u mnie po prostu poziom e, ekscytacji pełnej. E, no to było niesamowite. To też jest jedna z takich rzeczy, dzięki którym ja chcę tak bardzo się dzielić z innymi, z wami właśnie e, tym, co potrafię. Dlatego pokazuję to w filmach. To wszystko, czego właśnie się nauczyłam, dzięki czemu uwierzyłam, że się da. I chcę wam pokazać, że się da, bo ja też uważałam kiedyś, że się nie da.
Dokładnie. I tą tutaj ładną refleksją zakończymy całość. Następny film, który kręcę zaraz, będzie o pięciu, ale bublach. Także mam nadzieję, że tutaj pozwu nie będzie żadnego. Nikt z tych firm, o których będę mówić źle, nie obejrzy tego filmu, ale nieważne, teraz jesteśmy nadal w, w przełomowych, pozytywnych rzeczach. Ja bardzo bym Was prosiła, żebyście napisali choć jeden, może pięć, jak, jak macie chwilkę czasu, ale co najmniej jeden, jeden, jeden po prostu, żebym mogła poznać Was bliżej, żebyśmy mogły, mogli, mogły i mogli, bo też są panowie, inspirować się sobą. Napiszcie coś, co było dla Was rewolucją, jakiś kosmetyk, który zrewolucjonizował właśnie Wasz makijaż, Waszą pielęgnację. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli się tym podzielicie ze mną. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Papatki!